Haines, Alaska.
Good afternoon, everybody.
Witam Was i dziękuję w imieniu rodziny za przybycie.
Our family sincerely thanks you all for coming. I can look at my dad and pull the good things out of him.
Kiedy myślę o tacie, pamiętam wszystkie jego zalety i wspominam całe dobro, które wniósł do mojego życia.
And pulling those good things made me look at just the great things he brought to me. I think my dad had a long list of great things. He showed compassion, a lot more love.
Okazywał wiele współczucia i jeszcze więcej miłości.
He was a true Christian. He really was.
Był prawdziwym chrześcijaninem.
It's a lot bigger than a funeral
To znaczy dla mnie więcej niż pogrzeb i te 2 tygodnie, kiedy nie ma go wśród nas.
or the 2 weeks that he's been dead. Any of that. It's a lot bigger than that.
2 kwietnia 2016 roku rodzina pożegnała Johna Schnabela, dziadka i mentora Parkera.
I'm proud of you.
Jestem z ciebie dumny.
You had a dream and you stayed with it till you won.
Miałeś marzenie i nie poddałeś się, dopóki go nie spełniłeś.
What more can I ask for?
Nie można chcieć więcej.
I love you.
Kocham cię.
I love
I ja cię kocham, Parker.
I don't know what that's going to mean for the next few months, but
Nie wiem, jakie będą następne miesiące.
it's not going to be fun.
Nie będzie mi łatwo.
I'm gonna miss you, Grandpa.
Będę za tobą tęsknił, dziadku.
Thank you for everything you've done.
Dziękuję ci za wszystko.
He's going to have to deal with Grandpa not coming up, not planning to see Grandpa.
Musi się oswoić z tym, że dziadek go już nie odwiedzi i on też nie przyjedzie do dziadka.
That will be hard for him. And, I think this event today is the preparation.
To trudne, ale dzisiejsza ceremonia go do tego przygotuje. To smutny dzień.
I mean, at the end of the day, it's just not going to be the same this year, with John not being around.
Koniec roku będzie tym razem inny niż zazwyczaj.
But
Zabraknie Johna.
it's been a rough year for all of us, and for all of us to come here and get together and celebrate John's life.
Mijający sezon był dla wszystkich trudny, a na koniec zebraliśmy się tutaj, żeby powspominać jego życie.
Hopefully it gets us closer as a crew, and we can put it all aside and do what we do this summer and have another killer season.
Być może zbliży nas to do siebie i będziemy mieli świetny sezon.